Cześć Robert.
Cześć.
Współpracujemy już szereg lat. Opowiedz o tym, jak wyglądała nasza współpraca w zeszłym roku, w zeszłym sezonie.
No, robiliśmy dość dużo na membranach Alchimiki. Pierwszy raz żeśmy zastosowali polimocznik na zimno, akurat na dość dużej inwestycji w Trzebnicy. Obecnie realizujemy dla dewelopera dość dużo robót w Tychach w zakresie i parkingów podziemnych, tarasów i hydroizolacji i konstrukcji żelbetowych. Także widzę, że rynek powoli się rozwija i obyśmy szli w dobrym kierunku w zakresie membran, które akurat stosujemy, nie?
Chodzą słuchy, że nadchodzący sezon rzekomo ma być inny niż ten miniony, że branża budowlana rzekomo wyhamowuje. Czy masz jakieś tego rodzaju doświadczenia?
Znaczy, w zakresie ofertowania to wydaje mi się, że obecny rok może być lepszy niż zeszły. No jest dużo zapytań odnośnie dużych przemysłowych dachów. Natomiast przy skupieniu się na jakiejś tam deweloperce, co teraz robimy, no to też mamy portfel, można powiedzieć, do końca roku.
Dzięki serdeczne.
Dzięki.